Cześć, witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was likier piernikowy. Zapraszam! Moi drodzy, jeśli lubicie piernikowe smaki, to ten likier pokochacie. Jest fajnie czekoladowy, wyraźnie piernikowy, no jest po prostu mega pyszny. A do jego przygotowania potrzebujemy cynamon, imbir, gałka muszkatołowa cała, ziele angielskie, goździki, ziarna kardamonu, gwiazdkę anyżu, czarny pieprz, czekoladę gorzką minimum 50%, cukier, mleko skondensowane niesłodzone, wódkę oraz whisky. Przepis znajdziecie na platformie cookidoo, ja już go sobie ustawiłam w moim tygodniu i rozpoczynamy gotowanie. Zaczniemy od przygotowania przyprawy piernikowej. Do naczynia miksującego dodajemy 4 laski cynamonu przełamane na pół, jedną czubatą łyżeczkę imbiru suszonego, jedną gałkę muszkatołową całą, 10 ziaren ziela angielskiego, 10 goździków, 25 nasion kardamonu wyłuskanego, jedną gwiazdkę anyżu i 20 ziaren pieprzu czarnego. Zamykamy naczynie i rozdrabniamy 1,5 minuty, obroty pozycja 10. Otwieramy naczynie i przygotowaną przyprawę piernikową przesypujemy do miseczki. Kolejnym krokiem jest dodanie do naczynia miksującego 100 g gorzkiej czekolady, minimum 50%, połamanej na kawałki. Zamykamy naczynie i rozdrabniamy również 7 sekund, obroty pozycja 8. Czekoladę zgarniamy na dno naczynia miksującego.
Dodajemy jedną czubatą łyżeczkę właśnie przyprawy piernikowej, 200 gramów cukru, 500 gramów mleka skondensowanego, niesłodzonego. Zamykamy, mieszamy 5 minut, 70 stopni, obroty, pozycja 3. Otwieramy naczynie i dodajemy 150 gramów wódki. Następnie 150 gramów whisky. Zamykamy naczynie i mieszamy 30 sekund, obroty, pozycja 3. Likier jest już gotowy. Przeleję go teraz do specjalnie świątecznych butelek. Likier piernikowy to świetny dodatek do deserów, lodów czy też kawy latte macchiato. Może posłużyć jako przemiły podarunek dla bliskiej osoby. Najlepiej smakuje po 3 dniach przechowywania w lodówce. Zachęcam Was do przygotowania przepisu, który znajdziecie w opisie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, zostawcie motywujące łapki w górę, koniecznie jakiś komentarz. Dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia.